Pierdek, dzisiaj zagramy sobie w Jelly Dye. Okej. Puszczamy. Okej. Ostatni raz. Może jeszcze jeden raz. Żeby to się całe wypełniło. Chociaż pewnie się tak nie da. Spróbuję jeszcze raz, to już ostatni. Może jeszcze jeden. Dobra, mam dość. Teraz napełniam tego pioruna. Jak 91? Przecież nie dało się tego bardziej. Avocado for Mexico. Okej. Tym razem dopełnię to do końca. Czy to się w ogóle da dopełnić, czy jak? Dobra, nieważne. Może w tym miejscu się wbije. Okej. Teraz wiem, jak to załatwiać. Wbijać się po prostu w innych miejscach. Teraz wbiję się tu. Kurde, nie tym. Nie chciałem tym ruszyć. Okej, jakoś się udało. Teraz pyk. Teraz znowu jeszcze raz. Okej, chyba się udało. Accuracy 100%. Sio.
Okej. To chyba będzie w miarę łatwe do zrobienia. Skoro już wiem mniej więcej, jak to się robi. Tylko ja w tej chwili zauważyłem, że to żółte to są twarze. Nie! Co ja zrobiłem? Trochę fioletowego pewnie nadal tam będzie, a nie. Pyk. Teraz pyk. I gotowe. Tylko jest... Teraz zauważyłem, że to i to to są dwie twarze. Że te żółte. Okej, wypełnijmy to do końca. Może jeszcze na wszelki wypadek tutaj to dam. Teraz czerwony. Teraz wbije się. Wbije się tutaj. Teraz tu. I niebieski. I gotowe. Accuracy 100%. Może numer 5. Ok, wbijmy to tutaj. To tu. Okej. Tutaj jeszcze nie ma. Do końca. Okej. Accuracy 100%. 6.
Ups. To miało być żółte. Mam nadzieję, że to nic nie zepsuje. Okej, to chyba nic nie zepsuło. A następne robię całkiem inaczej. O nie. Następne robię całkiem źle. Zobaczymy, jakie będzie accuracy. Mam nadzieję, że tutaj będzie jakieś w miarę wysokie. Pewnie będzie 99, a nie 100. Okej, teraz robimy wszystko źle. To wypełnijmy różowym. Bo ta gra mnie już odrobinę wkurzyła. A dobra, niech tam też będzie. A nie, nie wlazło w tego kota. Skoro mój ulubiony kolor to różowy, to będzie tło różowe. Jeden kot będzie zielony. Jeden będzie czerwony. A jeden będzie fioletowy. Gotowe. Accuracy 5. Super. No dobra, wiecie co? Ja chyba będę kończyć ten odcinek. Pa, na razie, trzymajcie się i cześć!